Cześć, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o napoju gazowanym, bezalkoholowym o smaku brzoskwiniowym Piccolo. Jest to właśnie taki szampan, który myślę jest stworzony głównie dla dzieci, a to z tego względu, że jest to właśnie dobra opcja dla osób, które nie piją alkoholu, jak i również właśnie dla najmłodszych, aby gdzieś tam oni również mogli świętować różnego rodzaju okazje. Doskonały szampan właśnie na różne urodziny, na Nowy Rok, czy gdzieś tam zwyczajnie na jakieś inne okazje. Jeżeli chodzi o informacje na temat tego napoju, no to jeżeli chodzi właśnie o składniki, no to sobie tutaj zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jak sami widzicie, mamy tutaj wodę, sok jabłkowy 21% zagęszczonego soku jabłkowego. Dalej mamy również cukier, sok brzoskwiniowy z zagęszczonego soku brzoskwiniowego, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, aromat, substancja konserwująca i tak dalej, i tak dalej. Tutaj znajdziecie generalnie informacje na temat składników. Jeżeli chodzi o wartość energetyczną, no to jeżeli chodzi o proporcje na 100 ml, no to mamy tutaj, jak sami widzicie, 45 kalorii, węglowodanów 11 gram, soli 0,03 grama, no i taka butelka ma 750 ml. No i teraz jak to generalnie wygląda, jak sami widzicie, dość spora ta butelka. Tutaj u góry mamy taki klasyczne do otwarcia z korkiem, tak jak mamy w normalnym szampanie. Myślę, że jeżeli chodzi o smak tego piccolo, tego napoju, no to ja jak najbardziej Wam polecam, daję tutaj 10 na 10, a to z tego względu, że przyznam szczerze, że ze wszystkich smaków piccolo ten brzoskwiniowy mi osobiście przypadł najbardziej do gustu. Piłem też inne smaki, wczoraj piłem truskawkowy, powiem szczerze, że niezły, natomiast ten brzoskwiniowy moim zdaniem jest najlepszy. Ostatnio piłem też właśnie, tutaj mam jeszcze butelkę smak mango, a zatem dość spore porównanie tutaj mam. Osobiście najbardziej polecam właśnie smak brzoskwiniowy. Jeżeli chodzi o cenę, to kilkanaście złotych taki szampan kosztuje w sklepie. Raczej nie powinniście mieć problemów z jego zakupem. Jeżeli byście mieli, no to przez internet również zamówicie sobie taki napój. No jak najbardziej Wam mogę go z czystym sumieniem polecić. Jestem ciekaw też, jaki szampan Wy lubicie pić. Napiszcie w komentarzu. No i napiszcie też, jaki smak piccolo jest Waszym ulubionym smakiem. No a tymczasem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach.